Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco na kanale Erotyczne Wyznania. Jest to kanał, na którym, jak sama nazwa wskazuje, będą pojawiać się wyznania z dość intymnej sfery życia widzów, a także czytelników. Będziecie mogli je usłyszeć lub przeczytać. Dlatego też, jeśli nie podoba Ci się moja barwa głosu, wolisz napisy niż lektora, bądź książkę zamiast audiobooka, albo nie chcesz, aby ktoś z Twojego otoczenia usłyszał, co oglądasz na swoim komputerze, tablecie lub telefonie, to po prostu kliknij przycisk wycisz, który znajduje się w lewym dolnym rogu odtwarzacza i ciesz się lekturą. A jeśli Ty chcesz się podzielić swoim wyznaniem w mniej lub bardziej anonimowy sposób, to śmiało pisz na maila, który znajduje się w opisie pod tym filmem. Natomiast jeśli podoba Ci się ten kanał, chcesz być na bieżąco i zmotywować mnie do dalszej pracy, to śmiało liźnij suba i puknij mnie w dzwonek. A tymczasem do usłyszenia i do przeczytania. Cześć!